Cześć kochani, jest piątek, siedemnasta, kolejny tydzień. Dziś jak wyglądają zawody strzeleckie. Zapraszam.
Czołem, ósma rano, broń spakowana, jadę na zawody.
Kochani, dziś zawody strzeleckie. Jak to tak naprawdę wygląda? No cóż, gdy już zrobimy pozwolenie na broń do celów sportowych, na przykład w roku tym dwudziestym piątym, który w tej chwili jest, no to mamy pozwolenie do celów sportowych na ten aktualny rok. Żeby mieć przedłużony na kolejny rok, musimy oczywiście mieć licencję zawodnika sportowego Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Co musimy zrobić? Musimy tą licencję przedłużyć. Każda licencja w Polsce dla strzelców sportowych przedłużana albo jest, tak jakby działa tylko w aktualnym roku kalendarzowym. Aby móc mieć pozwolenie sporto-, do celów sportowych przedłużone na każdy następny rok, należy w danym obowiązującym roku, na przykład jak teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, do końca tego roku, czyli do grudnia, do trzydziestego pierwszego grudnia tego aktualnego roku, zrobić zawody sportowe, strzeleckie zawody sportowe, tak, to są takie, słuchajcie, strasznie trudne rzeczy, w ogóle nie zdacie, na pewno nie zrobicie. Jak ja słyszę takie teksty, to mi się palec w kieszeni otwiera. <laughs> Słuchajcie, to jest tak łatwe, jak pójście na zwykłą strzelnicę. Opowiem Wam na przykładzie moim z ostatnich mm, zawodów, które odbyły się na Podkarpaciu, odbyły się w klubie strzeleckim Husar w Rudnej Małej, może taka mała reklama, ale tam panów bardzo lubię, bardzo lubię w ogóle tą strzelnicę. Jest naprawdę bardzo profesjonalny klimat, nie ma co tutaj, mogą inne strzelnice, wydaje mi się, pozazdrościć. Być może ludzie mówią, że jest może zbyt duży rygor, tak, jest rygor strasznie wielki, ale też słuchajcie, są tacy, którzy mówią, że kwestią czasu jest, kiedy na danej strzelnicy dojdzie do jakiegoś strasznego zdarzenia. No to jest prawda, dlatego uważam, że mimo wszystko rygor na strzelnicy powinien być. Dzień zawodów, nie, na początku jak wygląda zapis? Zapisujemy się tydzień wcześniej, równy tydzień wcześniej, zazwyczaj zawody są w niedzielę, więc podać tam różne dane i właściwie tyle, nic nie płacimy. Przyjeżdżamy sobie na miejsce.
Będą to zawody ze wszystkich konkurencji P K S, czyli pistolet centralnego zapłonu, pistolet sportowy, karabin oraz strzelba gładkolufowa.
Jakość dźwięku może nie będzie super jakoś rewelacyjna, z tego względu, że sami widzicie, że prowadzę w tej chwili auto. Powiem Wam pokrótce, jak zawody będą wyglądać. W ogóle strzelnica Huzar w klubie Huzar, bo jest to i strzelnica i od razu właśnie klub, do którego nie jestem zapisany, ale, ale prawdopodobnie z końcem tego roku zmienię barwy klubowe. Ma osiem torów, osiem osi, na których można oczywiście jak najbardziej, jak w, w jakikolwiek dzień przyjdziemy, skorzystać, postrzelać. Ceny, uważam, są najniższe w całym Rzeszowie. Zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że ów klub, którym mówię, nie jestem w ogóle w żaden sposób z nim zrzeszony, po prostu chodzę sobie tam na strzelnicę, jeśli tylko mam ochotę, ma najniższe ceny, wydaje mi się, w nawet chyba całym województwie. Jest oczywiście tych strzelnic mnóstwo, bo w województwie podkarpackim mamy strzelnic, no wydaje mi się, że dobrze <clears throat> około piętnastu. Jednak to jest oczywiście, przepraszam, przekroczyłem prędkość. To jest oczywiście strzelnica zamknięta, osie są na dziesięć, piętnaście oraz dwadzieścia pięć metrów. Jest bardzo fajnie wygłuszona, jeśli chodzi o <clears throat> właśnie strzelectwo. Także no dookoła nie ma jakiegoś wielkiego problemu, że będziemy, nie wiem, zakłócać, choćby w niedzielny poranek, który jest właśnie dzisiaj, bo, bo to w nie-, w niedzielę jadę na strzelnicę. Cóż, jeśli ktoś tylko ma ochotę, to, to w imieniu oczywiście ich, mówię, ani, ani ktoś mi nie płaci, ani nie mam nawet gratis jednego wyjścia tam, po prostu ich lubię i tyle. Zapraszam, możemy się tam spotkać, możemy postrzelać sobie razem.
Wpisujemy się do elektronicznej księgi rejestru. E, oczywiście jak ktoś nie zna regulaminu, to idzie pod ściankę i czyta regulamin, no ale tutaj zakłada się, że, że organizatorzy chyba zakładają, że ci, którzy przychodzą, znają te, ten regulamin. Poza tym w agendzie jest zawsze podany tydzień wcześniej i wcześniej. Można sobie normalnie P D F-a, P D F-a ściągnąć, poczytać, się z nim zaznajomić. Po zapisaniu się robimy opłatę. Jeżeli jesteśmy klubowiczem, płacimy mniej przez pół. Jeżeli nie jesteśmy klubowiczem, to płacimy jakąś tam zwykłą stawkę. O cenach tu nie będę mówił, bo ceny się zmieniają, więc, więc po co. Zapisaliśmy się. Kto nie ma ze sobą sprzętu safety, no to cóż, bierze słuchawki, bierze patrzałki i czekamy na komendę, aby móc wejść na osie. Osi jest osiem, uważam bardzo dużo. Strzelamy oczywiście na dziesięć lub dwadzieścia pięć metrów. Znaczy mówię w ogóle takie dni, kiedy możemy iść na tą strzelnicę. Generalnie na zawodach strzelamy na piętnaście oraz dwadzieścia pięć metrów. Na piętnaście strzelamy ze strzelby dynamicznej oraz na dwadzieścia pięć strzelamy z pistoletu sportowego i karabinu sportowego.
Jeśli chodzi o zawody i utrzymanie licencji sportowej do pozwolenia na broń do celów sportowych, pamiętajmy, że w ciągu roku musimy wziąć udział w konkurencji wiodącej, czyli na przykład moją konkurencją wiodącą jest pistolet, więc muszę wziąć udział w czterech startach konkurencji właśnie pistolet. Dziś wezmę udział tylko i wyłącznie w dwóch, jeśli chodzi o pistolet. Będzie to pistolet centralnego zapłonu, prawdopodobnie Margolin lub Smith and Wesson, wydaje mi się, że mają Smitka właśnie. I postrzelam z mojej prywatnej Beretty jako broni centralnego zapłonu. W tym momencie będę miał już dwa starty. Oczywiście wezmę jeszcze dzisiaj udział, w, postrzelamy z karabinu, cokolwiek tam wezmę klubowego, nie będę się jakoś specjalnie tym stresował czy zastanawiał. I oczywiście pompka, no oni mają chyba same Mossbergi osiem osiem osiem, także tutaj akurat fajna sprawa.
Wchodzimy na osie, mamy już oczywiście nasze balistyczne okularki, mamy już słuchawki, mogą być aktywne, pasywne, whatever, mogą być te takie plagi, które się wciska aż do samego mózgu. Jak się stykną, to masz więcej I Q podobno. I cóż, czekamy na komendę, rozkładamy, rozkładamy. Jeżeli na przykład zaczynamy od broni sportowej i posiadamy swoją broń, cóż, kładziemy sobie tą teczuszkę naszą, nie dotykamy broni i gdy dopiero prowadzący strzelanie lub sędzia, który jest też prowadzącym strzelanie Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego, powie, a iż rozpoczynamy konkurencję pistoletu sportowego i na przykład teraz jest konkurencja, teraz jest seria próbna, tak, na początku jest seria próbna pięciu strzałów, dopiero wtedy, jeżeli nie mamy swojej broni, przynoszą nam, nam broń klubową, oczywiście z flagą w środku. Gdy jest komenda ładuj, dopiero wtedy bierzemy broń do ręki, wtedy dopiero ładujemy nasze, oczywiście jest to broń bocznego zapłonu, ładujemy sobie nasze e, naboje, oczywiście L R dwadzieścia dwa, pięć tych nabojów do magazynka, ładujemy, przeładowujemy i czekamy. Jeżeli jest ko-, jest już komenda start, z jednej ręki, tak jak słynny Yusuf, wywalamy serię w okolice tarczy. Tak, dlaczego w okolice tarczy? No bo jeżeli to jest broń klubowa, na początku testujemy. Jak mamy ten taki czarny tutaj okrąg, to jeżeli chodzi o broń sportową, to celujemy zawsze w dolny ten kawałek, połączenie białego z czarnym. Dlaczego? Bo ona jest zawsze tak skalibrowana. Wtedy będziemy na odległości dwudziestu pięciu metrów walić prosto w dychy. Także życzę wszystkim jednej dziurki. Dlaczego jednej dziurki? No bo jedna dziurka oznacza, że pięć wywaliłeś prosto właśnie w tą jedną dziurkę. Masz dyszkę, wygrałeś za nagrody, uścisk szefa i złote gacie. Tak.
A tak naprawdę przedłużenie licencji na każdy kolejny rok. Potem idziemy do tarcz, tak, dokładnie po serii próbnej idziemy do tarcz, sprawdzamy te swoje wspaniałe dziurki w tarczy. Jeżeli jest jedna, jesteś gość, jak nie ma żadnej, to znaczy, że seria <laughs> oceniana będzie trochę ciężka. Wracamy do stanowisk i wtedy jest znowu komenda ładuj, będzie seria oceniana, ładujemy sobie na przykład dziesięć, bo więcej też do L R A się nie zmieści, do tego małego na przykład Margolina. Tak wygląda Margolin. I jest znowu komenda start. Po komendzie start strzelamy dwadzieścia, serię ocenianą dwudziestu strzałów. Nie ma czegoś takiego, że wystrzelę i nie ma czegoś takiego, że będę pytał, ej panie, a co teraz? Nie. Przeładowujesz, ładujesz sobie kolejne dziesięć czy po pięć, obojętnie. Dlaczego jest po pięć lepiej jak po dziesięć? Bo po pięciu oczywiście broń trzymamy sobie tutaj przy sobie, żeby, wiecie, można odpocząć, ta ręka nie będzie cały czas wisieć, no nie? No to już jak tam kto chce, jak ktoś wytrzyma, jak ktoś przyszedł po to tylko, żeby odwalić te dwadzieścia, no to wali po prostu gdzieś w tarczę. Chociaż, wiecie, to są zawody sportowe, to jest sport strzelecki. Wiem, że jest dużo ludzi, którzy robi pozwolenie tylko po to, żeby mieć tą klamę. No ale wiecie, jak już i tak zapłacimy za te zawody, jak już i tak jesteśmy członkami klubów, a reprezentujemy jakiś klub, na przykład ja w obcym klubie reprezentuję swój klub, to słuchajcie, warto jest się postarać, warto jest, wiecie, pokonkurować, zdobyć jak najwięcej tych punktów. Pochwalę się, że akurat w moim, w moim życiorysie strzelca, gdzie w Husarze zazwyczaj jest dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery osoby na dzień biorą udział w tych wszystkich, w tych całych zawodach, no to maksymalnie udało mi się zdobyć piąte miejsce, tak, był to karabin sportowy i ostatni, na ostatnich dziesiąte miejsce z broni, z pistoletu <clears throat> chyba sportowego, centralny zapłon, moja własna prywatna broń, to było jedenaste miejsce, także szału nie ma, no ale dwadzieścia trzy lepiej w tej górnej połówce jak w dolnej, nie? Gdy wystrzelimy tą serię, po prostu odbierają nam tą broń. Oczywiście zakładamy flagę bezpieczeństwa i bierzemy się za broń centralnego zapłonu. Jak mamy swoją, kładziesz sobie teczuszkę koło siebie i znowu jak jest komenda ładuj, rozpakowujemy, albo można tam sprawdzić sobie broń. I cóż, jest dokładnie ta sama seria próbna. Idziemy do tarcz, wracamy, seria oceniana dwudziestu strzał, wracamy. Potem jest tak samo z karabinem, dziesięć ocenianych i pięć e, próbnych. I na końcu jest taka ciekawostka, strzelba dynamiczna. Tak, dlaczego dynamiczna? Bo wszyscy schodzimy się do jednego stanowiska, mamy tylko dwa strzały, ale te dwa strzały leżą z boku naszej strzelby. Na sygnał stopera strzeleckiego, tego takiego, który daje ten fajny taki dźwięk, pip,
Bierzemy naboje, ładujemy, oddajemy pierwszy strzał do popera na piętnastu metrach, przeładowujemy, oddajemy strzał do dwu-, na dwadzieścia pięć metrów i w tym momencie dopiero po drugim strzale stoper jest zatrzymywany, także liczy się celność i liczy się czas. Bardzo lubię tą konkurencję i bardzo, bardzo zastanawiam się, czy przypadkiem nie kupić sobie właśnie swojej strzelby i nie trenować, bo na swojej to jest, słuchajcie, jest na swojej, znamy ją, uczymy się pamięci mięśniowej. Słuchajcie, no po tym wszystkim możemy oczywiście czekać na wstępne wyniki, one są już podawane zazwyczaj maksymalnie do pół godziny <clears throat> po zawodach. Jeśli chodzi o, y, ogólne takie wyniki już gotowe, gotowe, wiecie, ten tak zwany komunikat, no to on jest podawany kilka dni po zawodach, no bo wiadomo, muszą wszystko policzyć, te wszystkie dziurki w tarczach, ze wszystkich konkurencji, dla wszystkich osób, no to schodzi, no to jak zejdzie im trzy dni, to jest i tak naprawdę chłopaki tylko siedzą i, i chyba liczą, także i tak to jest bardzo szybko. Te zawody, takie straszne zawody sportowe, których kolekcjonerzy tak się boją, że po prostu nie, no zrobię sobie kolekcjonerkę, bo po prostu to jest tak trudno zrobić sportowe pozwolenie, że tak właśnie wyglądają te straszne zawody. Naprawdę jest się czego bać. No słuchajcie, nie no, nie no, to kolekcjonerka, to w ogóle nic nie musisz, chill zrobić raz i całe życie masz, masz, trzymasz sobie te, te swoje spluwy w sejfie. Ale słuchajcie, to kupić i trzymać, nie potrenujesz, nie sprawdzisz się, postrzelasz trochę. To słuchajcie, no ile? sześćdziesiąt siedemdziesiąt strzałów w ciągu roku minimum i to tak boli. Poza tym jak już ktoś bardzo chce, to może sobie później ten pistolet nosić, no tyle nam daje więcej pozwolenie do celów sportowych. Zatem słuchajcie, piękno zawodów I P S C, czyli tych zawodów dynamicznych w ruchu, piękno rywalizacji między sobą na zawodach strzeleckich. Może nie możemy, nie musimy jechać w jedno miejsce, możemy jeździć po całej Polsce, możemy jeździć co miesiąc, <laughs> możemy jeździć co dwa tygodnie. Słuchajcie, są takie friki, którzy obkupują się naprawdę w super bronie, super karabiny, robią naprawdę rewelacyjne wyniki i to nawet tutaj w naszych zwykłych klubach nie trzeba daleko szukać. Do czego Was zachęcam? No słuchajcie, sport to jest sport. Czytam na nieraz w komentarzach, ja cię, po co ci w ogóle udawać, że jesteś sportowcem? No a po co tobie udawać, że jesteś kolekcjonerem? Taki z ciebie kolekcjoner? Bo, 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 no takie mamy prawo. Albo broń kolekcjonujesz i masz do niej prawo, jak ci przyznają, albo jesteś sportowcem. No tylko jak kolekcjonujesz, to trzymasz to wszystko. Raz na czas jedziesz na strzelnicę, a tu chociaż jesteś przymuszony te dwa razy w roku pojechać, zmierzyć się, spróbować, wiecie, trochę się poddać temu rygorowi. Słuchajcie, nie ma co malkontencić. Ja wybrałem sport strzelecki, do tego gratis kolekcjonerkę do dwunastu milimetrów.
A Wy wybierajcie, co chcecie. Zapraszam Was na następny tydzień, na następny film. Tym razem tak już rozłożymy i złożymy czarnoprochowca, załadujemy, bo mam wystrzelanego na strzelnicy, zapakujemy, wyczyścimy. Mam na razie takiego brudnego smolucha, także tak, dosłownie lada dzień kręcę o tym film. I życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia, mówił do Was Grzechu. Hej!